On do niej jeździł na rowerze, mówił nam, że kupił sobie rower, taki kolarzowy rower i jeździł tam gdzieś przez światy, nie? My myśleliśmy, że on chce zostać zawodowym jakimś takim kolarzem, nie? A on jeździł do Żuromina pod bramę. Naprawdę! No tak było!
Wanna love you like we're dreaming, and we'll never stop believing. Wanna ever have this feeling all for you. Oh, I do. Oh. It's like a bluebird with a song. Oh, I can't help but sing along. It's like a river wild and free. 'Cause I could do anything if you're with me. Wanna love you like we're dreaming, and we'll never stop believing. Wanna ever have this feeling all for you. Oh, I do. Wanna dance like no one's watching. Wanna laugh until we're crying. Wanna love you like nobody's gotten to. Oh, I do. It's like a sunrise that I see. Oh, when I wake, you're all I need. It's like I'm dreaming fast asleep. 'Cause I found a love that I just can't
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie jest bezwstydna, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Ja, Krystian, biorę Ciebie, Dominiko, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ja, Dominika, biorę Ciebie, Krystianie, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Stilettos and broken bottles. I'm spinning around in circles, and I'm in the corner watching you kiss her. Oh, and I'm right over here. Why can't you see me? Oh, and I'm giving it my all. I'm not the guy you're taking. Ooh, I keep dancing on my own. And I'm not, and I'm not. I'm in the corner watching you kiss her. Oh, and I'm giving it my all. I'm not the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. And I'm not. Sit down in the corner, watching you kiss her. Oh no. And I'm right over here. Why can't you see me? Oh no. And I'm giving it my all. I'm not the guy you're taking home. And I'm right over here. Why can't you see me? Oh no. And I'm giving it my all. I'm not the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own.
Stop, klatka? Koniec?
Stop, stop. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tu, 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 tu. Naprawdę! No tak było! Nie!
Już powiedziałyśmy, co nam ślina na język przyniesie i to było właśnie słabe.
Jak Klaudia Naczk tam ich poznała, ale powiem wam szczerze, gdyby nie ja.
Urzekła mnie twoja historia naprawdę, Patty.
Dlatego tu dzisiaj jesteśmy.
No.
Naprawdę! No tak było! Nie! I obiecuję, że pojedziemy razem. Dobra, już koniec. Dobrze. Tak!
Nie pytajcie, kto jest jej chrzestną.
Naprawdę! No tak było! Nie! Bo po prostu szliśmy w ostatniej minucie w góry i wszyscy mówili nie, nie idźcie już, a my a pół godziny drogi, pół godziny drogi. Bez mapy, bez butów, nic. Ja myślałam, że idziemy na Krupówki. Było tak, nie?
Tak, a ja myślałem, że serio idziemy na Giewont. Ale był krzyż w końcu i potem zaczęło się schodzenie dopiero w dół.
Jezus, i to jest właśnie ta historia.
Urzekła mnie twoja historia naprawdę, Patty.
Bo chodzi o to, że zamiast iść w tą samą stronę, w którą wchodziliśmy. Naprawdę! No tak było!
To sobie, no, tak było.
Szliśmy inną! Tak było, było tak.
Tak. Życzenia teraz dla pary młodej.
Wszystkiego najlepszego, żebyście się nie gubili w górach, wracali tą samą drogą, wychodzili z rana.
Żebyście zawsze dotarli do tego wymarzonego celu, bo cel jest najważniejszy, a jak sobie ustalicie jakikolwiek cel w życiu i do niego dotrzecie, trzeba ustalić sobie kolejny cel i do niego dążyć.
Celu! A razem będziemy góry przenosić. Woo!
Dokładnie.
Miałem kiedyś ziomka, Krystian miał na imię. No ale wziął ślub i niestety straciłem najlepszego przyjaciela.
Naprawdę! No tak było!